Magia białego koloru. W ezoteryce i magii symbolika kolorów ma głębokie znaczenie. Wśród spektrum barw enigmatyczna biel wyłania się jako latarnia iluminacji, czystości i transcendencji. W dzisiejszym artykule przedstawię ezoteryczne atrybuty bieli, jej związek z magią i rolę jako płótna do duchowej transformacji i alchemicznych przedsięwzięć. Zapraszam do lektury. Kolor biały, często postrzegany jako czysta karta, reprezentuje puste płótno duchowego przebudzenia. Ucieleśnia czystość, jedność i harmonijną integrację wszystkich kolorów w widzialnym spektrum. W kręgach ezoterycznych biel jest uważana za syntezę wszystkich kolorów, zawierającą nieskończony potencjał magii i konwergencję sfery duchowej i materialnej. Biel jest alchemicznym połączeniem wszystkich kolorów, a jej esencja jest ściśle powiązana z transformacyjną mocą światła. Alchemiki od dawna czczą biel jako kwintesencję, nieuchwytny piąty element, który wykracza poza tradycyjne cztery elementy – ziemię, wodę, powietrze i ogień. Oznacza najwyższy etap duchowej transmutacji, w którym adept osiąga stan boskiej iluminacji i osiąga jedność ze wszechświatem. Biała magia, w przeciwieństwie do jej ciemniejszego odpowiednika, to praktyka zaprzęgania dobroczynnych sił do pozytywnej zmiany na świecie. Praktykujący białą magię często przywołują kolor biały w rytuałach i zaklęciach, aby oczyścić, chronić i leczyć. Białe świece, kryształy i szaty są powszechnie używane jako kanały do kierowania czystych energii kosmosu. W annałach magicznej historii biały mag jawi się jako luminarz sztuk mistycznych, oddany pogoni za wyższą świadomością i altruistycznymi intencjami. Służy jako pośrednik między królestwem ziemskim a niebiańskim, dzierżąc białe światło boskiej mądrości, aby rozproszyć ciemność i promować harmonię. Biały mag jest strażnikiem starożytnej wiedzy, przekazywanej z pokolenia na pokolenie adeptów poszukiwań duchowych. W systemie czakralnym kolor biały jest powiązany z czakrą korony, bramą do wyższych wymiarów i duchowego oświecenia. Medytacja nad kolorem białym ułatwia zjednoczenie indywidualnego ja z kosmiczną świadomością, popychając duszę ku duchowemu wniebowstąpieniu i transcendencji. W magii ceremonialnej i projekcjach astralnych kolor biały jest często wizualizowany jako ochronna zasłona, która zapewnia bezpieczne przejście między planami fizycznym i astralnym. Wtajemniczeni i adepci przywołują tę białą zasłonę, aby chronić się przed złowrogimi siłami i zapewnić bezpieczną podróż przez rozległe eteryczne krajobrazy.
Podsumowując to, w królestwie ezoterycznym i magicznym kolor biały jest ucieleśnieniem czystości, transcendencji i boskiego oświecenia. Jest to płótno, na którym duchowi poszukiwacze malują swoje przeznaczenie, czerpiąc z alchemii światła, aby przemienić swoje dusze. Eksplorując enigmatyczną głębię bieli, odkrywamy promienną luminescencję, która zachęca nas do przekroczenia przyziemności i objęcia niebiańskiego tańca magii. Obejmując biel w naszych duchowych przedsięwzięciach, wkraczamy w bezgraniczne królestwa ezoterycznych tajemnic i odblokowujemy sekrety wszechświata. Wróżbita Łukasz Wencka.